Aleksandra Boczkowska z Warszawy. Pierwsze Iwona Janus z Warszawy. Zapraszamy panie. Kategoria K30. Trzecie miejsce Aleksandra Mądzik. Drugie Aleksandra Boczkowska. Pierwsze Iwona Janus. Bardzo prosimy o wręczenie nagród za drugie i trzecie miejsce. Aleksandra Mądzik z Warszawy. Ola Mądzik ma wielu tutaj kibiców. Tak jest. Kto był trzeci? Kto? Kto? Tak jest, to już wiemy. Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Kategoria K40.